Witajcie, jak wam mówiłem, nawet w zimie można znaleźć szybko coś, co będzie się paliło. Tu mamy akurat fajne takie podpruchienko podchodzące. Najpierw sobie zrobimy tak. Sprawdźmy tego bokera, co dostaliśmy z Niemiec. Nie spełnia moich warunków. Fajny do kieszeni, na dresy. Ale zrobimy tak. Bergzyms. Złapmy tu. Oczepmy. I teraz do czego zmierzam? Chodź tu. A się załapało. Tu weź pokaż do góry. Macie już takie fajne włoski. Jest to suche. Teraz zróbmy tak. Te włosiwa lubią ogień i wtedy możemy sobie szybko z tego rozpalić ogieniek. Nie musimy tego teraz batonować, wystarczy sobie obalić to drzewko i brać z rdzenia do palenia. Zrymowało się. Jak widzicie, to się rozwłóknia też i czysto teoretycznie od krzesiwka też pójdzie. Widać te włosy? Widać, tu są takie włoski. Tu jeszcze możecie sobie to zmechacić i macie już gotowy produkt. Czasami warto jest takie coś od razu sobie schować do kieszeni, ze względu na to, że nie wiadomo, kiedy będzie taki materiał. Kolejna rzecz, to jak widzicie tutaj, pokaż te włókna. Tu są takie włókienka i one też lubią ogieniek. Więc tu z takiego drzewka mamy dosyć sporo przydatnych rzeczy. Możecie sobie zrobić jeszcze, wykorzystać tą ala rurkę, żeby przelewać sobie wodę. Też można. Albo ukierunkować, gdzie ma nam się woda gromadzić. To by było na tyle. Tu też mamy fajną podpałkę. Łapiemy. W środku suche. Można jeszcze się bardziej do środka dobrać. Muszę uważać, żeby nie polecieć za bardzo.